Alleluja, chwała i cześć, Alleluja. Alleluja, chwała i cześć. Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń. Chwała Barankowi. Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń. Chwała Barankowi. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Chwała i cześć. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Chwała i cześć. Pragniemy w ten wieczór poświęcony modlitwie, adoracji w czasie godziny świętej, pragniemy być przy Tobie, Panie, aby modlić się o świętość dla nas, dla tych, których kochamy, za których się modlimy i o również życie wieczne dla dusz czyśćcowych. Chcemy prosić za wstawiennictwem świętych wszystkich, całego nieba, szczególnie niektórych, których najbardziej Kościół wzywa, którzy są nam bliscy również, którzy są naszymi opiekunami, patronami w naszym kroczeniu za Tobą, Panie Jezu. Dziękujemy za nich, za ich święte, pokorne, piękne, często ukryte życie. Odmówimy teraz litanię do wszystkich świętych, tą, którą odmawia się w czasie Wigilii Paschalnej Zmartwychwstania Pana Jezusa. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas.
Święta Maryjo, Matko Boża, Święty Michale Archaniele, Święci Aniołowie Boży, Święty Janie Chrzcicielu, Święta Anno, Święty Józefie, Święci Piotrze i Pawle, Święty Andrzeju, Święty Janie, Święta Mario Magdaleno, Święty Szczepanie, Święty Ignacy Antiocheński, Święty Wawrzyńcze, Święte Perpetuo i Felicyto, Święta Agnieszko, Święty Grzegorzu, Święty Augustynie, Święty Atanazy, Święty Bazyli, Święty Marcinie, Święty Benedykcie, Święty Franciszku i Dominiku, Święty Jacku, Święty Franciszku Ksawery, Święty Janie Maria Vianneyu, Święta Katarzyno Sieneńska, Święta Tereso z Avila, Święci Wojciechu i Stanisławie, Święta Jadwigo, wszyscy święci i święte Boże, bądź nam miłościw, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, wybaw nas, od każdego grzechu, od śmierci wiecznej, przez Twoje wcielenie, przez Twoją śmierć i zmartwychwstanie, przez zesłanie Ducha Świętego. Prosimy Cię, my grzesznicy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nas zachował w łasce uświęcającej do końca życia. Słuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Módlcie się za nami, święci pańscy, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, bądź obecny w sakramentach, które są darami Twojej miłości. Ześlij ducha przybrania za synów, na tych, którzy stają się nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie. Niech Twoja łaska i Twoje błogosławieństwo, Boże, Ojcze Wszechmogący, nieustannie nas ogarnia, przenika i uświęca, który żyjesz i królujesz, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Śpiewamy też pieśń, która już była śpiewana, która jest związana z Adwentem, ale też można ją śpiewać także i dzisiaj, bo jest związana ze świętymi. Oto Pan Bóg przyjdzie, rzeszą świętych nam przybędzie. Wielka światłość ów będzie. Alleluja, alleluja. Oto przybędzie, wielka światłość w dzień ów będzie. Alleluja, alleluja. Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych nam przybędzie. Wielka światłość w dzień ów będzie. Alleluja, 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 alleluja. Tak, Panie, w tej pieśni wyrażamy to, że przyjdziesz w wielkiej chwale w dniu światłości, zwycięstwa, triumfu, kiedy każdy będzie sądzony, jedni szczególnie według Twojej miłości miłosiernej, inni według surowej sprawiedliwości. Każdy doświadczy osądu swojego życia, swojego sumienia, duszy, postępowania, nawet myśli skrytych. Ufamy, że kiedy przyjdziesz, będziemy w gronie zbawionych, świętych, szczęśliwych, których ciała będą wskrzeszone do światłości, do życia wiekuistego, tak jak Twoje ciało zostało wskrzeszone, zmartwychwstało.
dla nas, dla Ciebie samego, bo stałeś się człowiekiem, żeby Twoje człowieczeństwo zostało przez wskrzeszenie wyniesione na najwyższy poziom miłości. I przez to Ty chciałeś nas wynieść do poziomu nieba. Przyjąłeś ciało słabe, cierpiące, ale wolne od grzechu, bo byłeś wolny od grzechu. Ale my cierpimy dalej różne udręki ciała, duchowe. Wierzymy, że nas wybawisz ze wszystkich utrapień, nieszczęść, prześladowań, ucisków, chorób, wszystkich jakichś też pokus, że będziemy wybawieni od tego wszystkiego. Tak jak wybawieni zostali święci, bo Ty im okazałeś miłosierdzie, ratując ich od tego, co było złem, które odrzucili, z którym walczyli. Chcemy, Panie, jeszcze w ramach dzisiejszego spotkania z Tobą rozważać kolejny rozdział w ramach też naszych spotkań, również pierwszosobotnich, wspólnotowych, Mądrości Syracha, 24. Krótka medytacja, krótkie rozważanie, żeby skupić się na tym słowie, które nam dzisiaj dajesz. Bo mądrość Twoja niech będzie w nas, niech nas przenika i uwalnia nieustannie od pychy, głupoty, zatwardziałości, lekkomyślności tego świata. A więc teraz Duchu Święty zstąp, oświecaj, błogosław nas, błogosław to słowo, które chcę również potem skomentować. Maria, Maria, lacha, lachenun, alalelelelele. A więc ten rozdział składa się z dwóch części. Pierwszy tekst teraz przeczytam. Przemowa mądrości. Mądrość wychwala sama siebie. Chlubi się pośród swego ludu. Otwiera usta na zgromadzeniu Najwyższego i chlubi się przed Jego potęgą. Ja wyszłam z ust Najwyższego i niby mgła okryłam ziemię. Rozbiłam namiot na wysokościach, a tron mój na słupie obłoku. Okrąg nieba sama obeszłam i przechadzałam się w głębi przepaści. Na falach morza, na ziemi całej, w każdym ludzie i narodzie zdobyłam panowanie.
Pomiędzy nimi wszystkimi szukałam, gdzie by spocząć i w czyim dziedzictwie mam się zatrzymać. Wtedy przykazał mi Stwórca wszystkiego, ten, co mnie stworzył, wyznaczył mi mieszkanie. I rzekł w Jakubie: rozbij namiot, w Izraelu obejmij dziedzictwo. Przed wiekami na samym początku mnie stworzył, już nigdy istnieć nie przestanę. W świętym przybytku w Jego obecności zaczęłam pełnić służbę i przez to na Syjonie mocno stanęłam. Podobnie w mieście umiłowanym dał mi odpoczynek. W Jeruzalem jest moja władza. Zapuściłam korzenie w sławnym narodzie, w posiadłości Pana w Jego dziedzictwie. Wyrosłam jak cedr na Libanie, jak cyprys na górach Hermonu. Wyrosłam jak palma w Engadi, jak krzewy róży w Jerychu, jak wspaniała oliwka na równinie. Wyrosłam w górę jak platan. Wszystko przepoiłam wonnością jak cynamon i aspalat pachnący. Miłą woń wydałam jak mirra wyborna, jak galbanum onyks wonna żywica i obłok kadzidła w przybytku. Jak terebint gałęzie swe rozłożyłam, a gałęzie moje to gałęzie chwały i wdzięku. Jak szczep winny wypuściłam pełne krasy latorośle, a kwiaty moje wydają owoc sławy i bogactwa. Przyjdźcie do mnie, którzy mnie pragniecie, nasyćcie się moimi owocami. Pamięć o mnie jest słodsza nad miód, a posiadanie mnie nad plaster miodu. Którzy mnie spożywają, nadal łaknąć będą, a którzy mnie piją, nadal będą pragnąć. Kto mi jest posłuszny, nie dozna wstydu, a którzy ze mną działają, nie zgrzeszą. I druga część tego rozdziału. Uwagi autora o mądrości i prawie. Tym wszystkim jest Księga Przymierza Boga Najwyższego. Prawo, które dał nam Mojżesz jako dziedzictwo plemionom Jakuba. Zalewa ono mądrością jak Piszon, jak tygrys w dniach nowych plonów. Obficie napełnia rozumem jak Eufrat, jak Jordan w czasie żniw.
Wylewa naukę jak Nil lub Gichon w czasie winobrania. Pierwszy nie poznaje jej do końca, ostatni też do dna jej nie zgłębi. Gdyż myśl jej pełniejsza jest niż morze, a rada głębsza niż wielka otchłań. Ja zaś jestem jak odnoga rzeki, jak wodociąg, co sprowadza wodę do ogrodu. I powiedziałem, nawodnię mój ogród i nasycę moją rolę. Oto moja odnoga stała się rzeką, a rzeka moja morzem. Na to sprawię, że nauka świecić będzie jak jutrzenka i ukaże to jak najdalej. Owszem, wyleję naukę jak proroctwo i przekażę jej pokoleniom na wieki. Patrzcie, że nie tylko dla siebie samego się natrudziłem, lecz także i dla tych wszystkich, którzy jej szukają. Mądrość Boża głosi samą siebie. To mądrością jest sam Pan. Jest Chrystus, jest Duch Święty. Pan wylewa mądrość i dary mądrości wszystkim, którzy o nie proszą. Niejako chce zachęcić do tego, żeby o to prosić, o ducha mądrości, o życie według mądrości, niezwykłymi skutkami przyjmowania Bożej mądrości, jakie płyną z tego przywileje, korzyści dla duszy i życia, dla serca, dla przyszłego życia wiecznego. I jakie z tego mogą być konsekwencje dla innych. Mądrość mówi, że jest jak miód. Kto spożywa miód Bożej mądrości, nie będzie nigdy łaknął, pragnął, nie dozna wstydu, nie będzie grzeszył. Mądrość Boża zachowuje od nieszczęść życia śmierci grzechowej. Dziękujemy, Panie, za tą naukę. Potrzebujemy prostych nauk Twojego miłosiernego serca, Twojej odwiecznej miłości i mądrości. Potrzebujemy, Matko, Twojego wstawiennictwa, opieki, nauczycielko życia duchowego, mistrzyni życia duchowego, stolico Bożej mądrości. Jak dobrze, że możemy być w tej szkole Bożej mądrości, Bożego serca, Twojego serca.
I dziękuję, że mogę to Słowo Boże, Panie, w Twoim imieniu w tym miejscu głosić dla dobra wielu dusz. Choć wielu odrzuca tą mądrość Twoją, ale jednak jeszcze wielu chce ją przyjąć i nią żyć. Dziękuję Ci, że takie grono pokornych, wiernych dusz zbierasz także nieustannie tutaj. Daj na Twego ducha, Panie, mądrości, wiedzy, rozumu, pobożności, męstwa, umiejętności, bojaźni Bożej, świętości. Maria Malachesha Lachananan, Ela, Ela, Elan, Ela, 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 Elachenu, Adonai, Adonai. Zachęcam, żeby poszczególne osoby bliskie, zmarłe, czy ogólnie właśnie ze swoich bliskich zmarłych, z rodziny czy znajomych, ale można też po imieniu wymienić te zmarłe osoby i właśnie powierzyć Bożemu miłosierdziu. Panie Jezu, miłosierny, miłujący nas, którego tu adorujemy, którego tutaj wywyższamy, wielbimy, pragnę Tobie powierzyć szczególnie wszystkich wiernych zmarłych z naszej wspólnoty. Okaż im swoje miłosierdzie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Więc można wymienić tą intencję właśnie za zmarłych i potem odmówimy ten akt strzelisty za zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im się. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Niebo się otwiera, dusze idą do światła. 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 Niebo się otwiera, dusze idą do światła.
Niebo się otwiera, dusze idą do światła. Niebo się otwiera, dusze idą do światła. Niebo się otwiera, dusze idą do światła. Niebo się otwiera, dusze idą do światła. Niebo się otwiera, dusze idą do światła. Niebo się otwiera, dusze idą do światła. Niebo się otwiera, dusze idą do światła, idą do światła, idą do światła. Teraz będzie chwila na adorację w ciszy i zaśpiewamy apel jasnogórski, czatachowski, gdzie błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. Także dzisiejsza modlitwa tak, w takim wyciszeniu, kontemplacji, świętych obcowaniu, tajemnicy tego dogmatu, że nie jesteśmy sami, że jest niebo z nami. Niebo się otwiera, dusze idą do światła. My jesteśmy takimi duszami, które idą do światła, nie tylko dusze czyśćcowe. Więc trwajmy przez właśnie chwilę w tej modlitwie serca, skupienia, ciszy. Teraz powstańmy, aby zaśpiewać Maryi, Królowej naszych serc, Polski, Królowej dusz czyśćcowych. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, przy Tobie pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam. Królowo Polski. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Teraz będzie błogosławieństwo, klęknijmy.